Witamy Państwa z padoku, a naszym gościem jest Dima Bondarczuk. Witaj, Dima.
Dzień dobry.
To nowa postać w polskich wyścigach, chociaż już od kilku sezonów pojedyncze konie Dimy startują. Za chwilę Tejan Al-Haifi pobiegnie, klacz trenowana przez Dimę Bondarczuka pod Bolotem Kalisbekiem. Powiedz troszeczkę o niej, jak jest zbudowana, jakie możliwości na treningach, jak ona się prezentuje.
No, klacz biegnie pierwszy raz. Mamy nadzieję, że będzie dobrze. Na treningach robi dobrą robotę. Jest lekka, nie denerwuje się. No, pierwszy raz zobaczymy, co ona pokaże na, na torze zielonym w Warszawie. Będzie wszystko wiadomo po celowniku.
Jesteś młodym trenerem. Ile zwycięstw do tej pory na koncie w roli trenera?
Na razie mam jedno, to był taki Arab Dream Day. I tam, no, drugie miejsce też było folblutką, ale to wtedy się była zapisana na innego trenera klacza. Była taka Bella History.
A ile teraz trenujesz koni i gdzie jest twój ośrodek treningowy?
Ośrodek znachodzi się pod Janowem Podlaskim. Teraz koni mam w treningu sześć, ale jeszcze ma przyjechać klaczka dwuletnia z Ukrainy i pod takim dużym znakiem zapytania dwa ogiery, bo jest też prawdopodobnie problem przejechania przez granicę z zwierzakami. No, że koni ciężko przewieźć, ale nie wiadomo, jak będzie z papierami. Jak zrobią wszystko, to mamy nadzieję, że przejadą.
Te sześć koni, które trenujesz, to folbluty, czy araby, czy wymieszana stawka?
Jest i Araby, i folbluty. Mam swoje folbluty i prywatni Araby. I niedawno zakupiony też jeszcze jest młody Arab, ale jeszcze nie zgłoszony. Będziemy zgłaszać i miejmy nadzieję, że w tym roku pobiegnie.
Właśnie, wspominałeś mi, że chyba od państwa Gromalów kupiłeś jakiegoś araba z dobrym pochodzeniem. Powiedz dwa zdania o tym.
No to jest po syn Naszwana, bardzo dobrego ogiera. I po klaci też francuskiego pochodzenia. Oni byli przewiezieni tutaj, tak jak i w Ameryce, Wilameria, to z tej rodziny, to ichnia matka i to po ichniej matki mamy ogierka tego, po ichnych matkach.
Wspomniałeś, że masz konie swojej hodowli. Od kiedy hodujesz konie? Ile masz e, klaczy?
No, pięć lat mamy hodowlę, mamy Iranii klaczu folblutkę i mamy Baladę de France. Mamy teraz po niej dwa, dwa ogierki po Iranii u nas zostały i miejmy nadzieję, że będą, będą biegać, będą jakieś sukcesy, ale ciężko z polską hodowlą. Tak jak dwuletnimi jeszcze mamy jakieś szanse w pasbowskich gonitwach biegać, ale już starszymi końmi trzyletnimi to już, już jest ciężko. Ciężko wyhodować w Polsce dorównywającym koni zagranicznym.
A po jakich ogierów użyłeś? Po jakich ogierach masz tę młodzież dwuletnie i te młodsze konie?
Dwuletni jest po Sylwanerze, po ogierze, jaki był sprowadzony z Niemiec, własności Millennium Stud. Jak stacjonował w Polsce, udało się mi pokryć nim. A trzyletniego mam po ogierze Kacini, własności pana, pa, państwa Zielińskich i Adama Wyrzyka.
Właśnie, opowiedz troszkę o swoich początkach. Jak to się zaczęło, że zająłeś się końmi, co robiłeś na Ukrainie, bo z tego co wiem, to chyba już tam pracowałeś w stajni wyścigowej.
No, w Ukrainie ja zaczął e, pracę w dwa tysiące jedenastym roku e, w prywatnym, w prywatnej stadninie, tak powiedzmy. E, pracował od podstaw, zaczął z matkami i później co roku uczył się czegoś, nie, starał się i e, przenieśli mnie do stajni treningowej i po roku czasu trenował konie arabskie, zakupioni z Polski i z stadniny Białki. Mali też tam matki, sprowadzony był też bardzo dobry ogier polski, ten Ostragon, e, derbista i no, tak wiedziałem, że on bardzo dobry gonitwę wygrywał, ale niestety e, jak to rozpadła się ta stadnina, bo e, nieszczęście przyszło, zmarł właściciel i skończyło się dofinansowanie i wszystko wysprzedało się.
Derbista. I wtedy postanowiłeś wyjechać do Polski?
Nie, wte, w, wtedy jeszcze ja poszedł, e, dzięki swojemu znajomemu, poszedł pracować na, do Folblutów, do e, takiej stadniny, co znachodziła się w Doniecku, no, gdzie teraz niestety wojna. I od tego czasu zaczął pracować z Folblutami i w dwa tysiące piętnastym roku zaproponowali e, pracę w stadninie w Janowie Podlaskim. No i wyjechałem i tak zjawił się w Polsce i zaczął tutaj pracę, nie? Podjął tutaj pracę swoją.
Ale z Janowa zawędrowałeś chyba też do czempiona trenerów Adama Wyrzyka. Jak długo u niego pracowałeś, jak wspominasz ten okres? Sporo się nauczyłeś też pod kątem właśnie trenerskim?
E, powiem tak, że pracował w, w okresie roku, e, ale szkoda, że krótko. No, musiałem wracać do domu, do żony, urodziło się nam dziecko i musiałem już być przy żonie, pomagać. A tak naprawdę bardzo fajny trener. E, e, spodobało się, jak tam pracują, jakie podejście do treningu, do zajazdki i ogólna praca, praca z końmi, nie? No i chciałem by jeszcze pracować, by popracować, zdobyć więcej doświadczenia, ale no, musiałem wracać do domu.
Ty i żona tworzycie wyścigową rodzinę, bo ona też jeździ konno. Powiedz, jak się nazywa, gdzie jeździła?
E, żona nazywa się Emilia Bondarczuk teraz. E, pracowała ona w stadninie Janów Podlaski Jak co nie mylę się, dwanaście lat w stajni wyścigowej. Mała tam przerwę, że wyjeżdżała tu do pani trener Kaluby na tory, ale później znowu wróciła do Janowu i tam poznali się.
Czy żona pomaga ci w treningach, jeździ na przejażdżkach, czy bardziej już zajmuje się wychowaniem dzieci?
Pomaga. Jeździ ze mną w parę przejazdek, jak, jak ma czas. To zawsze, zawsze wsiada, jedzie, nie ma, nie ma żadnego problemu, że nie chce, nie może. I też lubi to robić, nie? Lubi jeździć konno, wspiera tak samo mnie w tej pracy, no i jakoś tak.
Powiedz jeszcze na koniec, e, gdzie trenujesz te konie? Chyba tak z tego co wiem, tak jak trener Wyrzyk czy pan Urbanowski, głównie na tych e, leśnych e, dróżkach e, u siebie pod Janowem, tak?
No mamy tam za parę kilometrów w lesie zrobioną drogę, no spuszczamy, taka piaszczysta droga, równamy ją, żeby, żeby konie mogli po płaskiej, miękkiej bieżni trenować.
Okej. Dima, bardzo dziękuję za rozmowę. Trzymam kciuki za to, żeby debiutująca czteroletnia klacz pokazała się z dobrej strony.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
I oddajemy głos e, komentatorom.